Cześć, witajcie, z tej strony Diavoll, witam was bardzo serdecznie, no właśnie, w The Culling. Dawno się nie widzieliśmy, jeszcze dawniej nie widzieliśmy się w The Culling, dlatego jestem z powrotem razem z The Culling, dlatego że w The Culling wydarzyło się ostatnio bardzo dużo. Mianowicie wyszedł kolejny duży patch, który usunął niestety mecze trial. Już miałem po powrocie z wakacji, które trwały dla mnie dosyć długo. Oczywiście nie mylcie tego z wakacjami od szkoły. Chodzi mi oczywiście o wyjazd wakacyjny. Po powrocie z tego wyjazdu miałem zamiar rozegrać kilka meczy Trials, ponieważ miałem uzbierane 6 czy 7 tokenów i miałem dla was zamiar nagrać właśnie jedno czy dwa podejścia, dlatego że szło mi całkiem nieźle. No ale niestety jak wróciłem, okazało się, że Trials zostało usunięte. W zamian za nie zostały dodane rundy błyskawiczne. I dzisiaj właśnie taką rundę sobie rozegramy. Ta runda trwa 8 do 9 minut maksimum. Bierze udział w niej tylko 8 zawodników, a mapa jest zwężona o mniej więcej połowę. Pozostała część jest poniszczona lub zagazowana. No i właśnie coś takiego sobie dzisiaj zagramy. Oczywiście zostały też wprowadzone różne zmiany balansowe, które mają w pewien sposób zbalansować rozgrywkę w tych rundach. Między innymi Bombsuit został osłabiony o 20%, Kanibal przywraca już tylko 15 zdrowia i pełną staminę, ale za to została dodana inna funkcjonalność, mianowicie każde zabójstwo odnawia nam jakiś tam procent HP. Nie pamiętam, ile to dokładnie było. Było to 15 albo 10. W każdym razie no, mamy część kanibala wbudowaną już pasywnie w grze. Więc jest to jakieś tam dodatkowe zdrowie, które możemy uzyskać i w tej chwili kanibal już troszeczkę wypadł z mety. Tutaj nie zwracajcie uwagi na moje perki, dlatego że w rundach błyskawicznych, właśnie o tym jeszcze warto wspomnieć, zasady rundy błyskawicznej. Bierze udział 8 zawodników, mamy 8 do 9 minut, bardzo szybko zaczyna się druga faza zamykania. Dodatkowo, każdy na początku dostaje darmowy zrzut, dla każdego zrzut jest taki sam i generowany losowo na początku każdego starcia. Oraz dodatkowo, co chyba najważniejsze, każdy używa tych samych perków. Jest to Cannibal, Mantracker i Backpack. Czyli dostajemy plecak, dostajemy Mantracker, z którym możemy biegać, no i w razie zabójstwa otrzymujemy jakieś tam dodatkowe zdrowie. No w sumie nie jakieś tam dodatkowe 15 zdrowia, poza tym zdrowiem, które otrzymujemy pasywnie. Dodatkowo zostały oczywiście wprowadzone zmiany balansowe. Wszystkie zrzuty, które mają w sobie jakąkolwiek broń palną, zostały podniesione w cenie o około 100 mniej więcej. Hunter, z tego co pamiętam, kosztował 225, teraz kosztuje 300.
No, ale te perki, nie perki, oczywiście zrzuty, już mi się troszeczkę myli, strasznie dawno nie nagrywałem, <laughs> no i dlatego troszeczkę dzisiaj będę rozkojarzony. O, mamy grę. Świetnie, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Poza tym została dodana nowa broń, mianowicie łuk automatyczny. Jest on mniej więcej tak samo silny jak łuk rekursywny. No i miejmy nadzieję, że gra się w tej chwili nie skraszuje, dlatego że ostatnio były z tym całkiem duże problemy. Niestety również to tutaj, ten znacznik, który miałby nam pokazywać normalnie nasz zrzut, nie jest jeszcze skonfigurowany dla tego trybu i wcale nie mamy niestety zrzutu Cyklopa, chociaż bardzo bym chciał. Jak widzicie, mamy na start Mantracker, no i nasz darmowy zrzut, którego sobie właśnie wezwiemy. Dodatkowo ten zrzut pojawia się trochę szybciej niż zwykły. Oj nie, nie trafiłem. Nie trafiłem niestety, więc będziemy musieli sobie poczekać. Dobra, zacznijmy otwierać już teraz tą skrzynkę. Zobaczymy, co nam się uda tutaj złapać. Oj nie, to jest całkiem, całkiem coś słabego. Dostaliśmy, wyobraźcie sobie, Hoodlum, czyli jeden ze słabszych zrzutów. W takim razie wytwórzmy sobie zbroję, póki jeszcze jesteśmy w stanie to zrobić i znajdźmy sobie naszego pierwszego przeciwnika, dlatego że tutaj wszystko dzieje się błyskawicznie. Poprzestawiam sobie jeszcze tylko moje rzeczy w ekwipunku. Jak widzicie, tam już jest gaz. Ktoś jest tutaj niedaleko. Tu na dole, z tego co pamiętam. Tutaj jest, mniej więcej w rzece. Nie dostań obrażeń. Dobrze. Chodźmy po niego. Wbieg do budynku. Dobrze dla nas. O, tam jest skrzyneczka. W takim razie niech on sobie spokojnie otwiera, a my może znajdziemy sobie lepszą broń od tych kastetów. Ten kastet jest, no, taką średnią bronią. Mamy to. Mamy coś lepszego. Mamy mianowicie oszczep. Mamy oszczep i zaraz pójdziemy sobie zawalczyć z naszym przeciwnikiem. Tam już słyszałem jakieś odgłosy walki. No, jeszcze nie wiesz, że za tobą idziemy? Chyba już wiesz. Powinieneś się domyślać. O, ktoś już zginął. Teraz na spokojnie sobie tu przejdziemy. O, wyciągnął broń. Dobra. Przygotujmy się. Gdzie jesteś? 40 kroków w tamtą stronę. Dobra. Ach, chyba nie chcesz z nami walczyć, co? A jednak, okej. Widzę, że też sobie zrobiłeś zbroję, ale mamy mniej więcej równe szanse. No dalej. <laughs> Głupi. Nie wiem, co ty próbowałeś osiągnąć, kolego, w ten sposób. Całkiem jestem niezły jeszcze w blokowaniu z tego, co widzę. O, naładowałeś sobie atak, tak? Dobra. No, wreszcie pchnięcie. No, zaatakuj dalej. Oj, to pchnięcie nie powinno było mnie w jakikolwiek sposób dotknąć. No cóż, tu troszeczkę źle zaatakowałem. Mogłem to rozegrać lepiej. A, nie chcę stracić za dużo zdrowia. A zdychajże! O! To powinien być blok. Tak właśnie. Zaraz zejdzie mu zbroja. O, medkit. Okej.
Nie biegniesz nigdzie. No dalej, zaatakuj. No, widać, mamy tutaj <laughs> nowego gracza. Oj, za nami ktoś jest. Niedobrze. Muszę jak najszybciej zakończyć tą walkę. No dalej, zaatakuj mnie. Zaatakuj. Ach! Durniu. Nie używaj medkitu. Proszę, nie używaj medkitu. Dziękuję. Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie plecak. Znajdziemy sobie przeciwnika. Gdzieś jest? Daleko, dobra. Okej. I widzicie, zaczęła się już druga faza. Wszystko rozgrywa się tutaj błyskawicznie. Zrobimy sobie zbroję, dlatego że jeszcze mamy na to czas i pójdziemy się szybciutko wyleczyć do stacji. Mamy medkit, więc bardzo dobrze to dla nas wyrokuje na tą rozgrywkę. Ale wszystko rozgrywa się tutaj tak szybko, że nawet nie jestem w stanie złapać oddechu, jak do was mówię. Szybko się musimy wyleczyć. Powinienem zrobić sobie łuk, ale nie wiem, czy już zdążę. Obawiam się, że nie, dlatego że ten gaz będzie coraz szybciej się tutaj zbliżał. Dobra, spróbujmy. W tej chwili możemy też robić łuk z siekiery oraz z tej broni obuchowej, która jest dostępna po użyciu kamienia na nożyku. Więc zrobimy sobie właśnie z tego, dlatego... O, ktoś tu podbiega. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? 40 kroków, dobra, spoko. Nie możemy tylko się pozycjonować przodem do areny, tak żeby... Ach, nie wiecie nic, nie wiecie kompletnie, o co mi chodzi w tej chwili. Dobra, chodzi mi o to, że nie możemy być plecami do gazu. On musi być plecami do gazu, my nie możemy. Oj, ma lepszą broń, bardzo chciałbym tą broń od niego. No i ktoś chyba bardziej doświadczony w tej chwili stanie z nami do pojedynku. Na to wygląda. Na szczęście zbroja niewiele mu się tutaj przyda, dlatego że... O, już nie ma zbroi, dobra. Chciałem powiedzieć, że zbroja niewiele mu się tutaj przyda, dlatego że my mamy oszczep i jest to świetna broń do walki właśnie z nim. Oj, idealny blok. O, to będzie ciężka walka. Może uda mi się uciec. A! Kurczę, no nie, rzucił w nas, niestety. Dobra. W takim razie od razu przejdziemy do znajdywania kolejnej gry, dlatego że w każdym odcinku chciałbym wcisnąć właśnie tak dwie gry. Dwie gry max. Pierwszą grę zakończyliśmy w jakieś 4 minuty, więc teraz wejdę do kolejki. Chwilę to potrwa, zanim pewnie kolejną grę nam znajdzie. Więc zobaczmy, co tu się jeszcze zmieniło ciekawego. Tak, może jeszcze o balansie, dlatego że balans został lekko zmieniony. Wszystkie bronie zostały mniej więcej dostosowane, tak żeby były siebie warte, że tak powiem. Ostrza zostały oczywiście troszeczkę osłabione, dlatego że obrażenia, które zadawało krwawienie, są naprawdę ogromne. Dlatego zostało zdjęte kilka punktów obrażeń ze zwykłego ataku ostrzy.
Za to zostały wzmocnione na przykład bronie obuchowe. Tak samo zostały pod lupę wzięte włócznie, wszystkie, dlatego że były zdecydowanie zbyt mocne. Twórcy to zauważyli wreszcie, no i zajęli się tym na poważnie. Wszystkie włócznie zostały znerfione, ale to jeszcze nie koniec zmian, dlatego że podobno włócznie mają dostać swój unikalny efekt, który podobno ma jakoś oddziaływać ze zbroją, czyli jeżeli będziemy atakowali włócznią przeciwnika, który nosi zbroję, będziemy zadawali jakieś tam lepsze obrażenia. Poza oczywiście tym bonusem, który mamy w tej chwili, czyli całkowitą ignorancją pancerza przeciwnika. Aha, jeszcze o zmianach. Oczywiście została dodana kusza, czy też łuk automatyczny, który strzela trzema seriami, właściwie trzema pociskami w jednej serii. Jeden magazynek właśnie ma trzy pociski w sobie. Możemy mieć przy sobie maksymalnie 6 magazynków, w tym ten, który jest załadowany, co daje nam 18 naboi. No i każdy pocisk zadaje, z tego co pamiętam, 6 obrażeń. Nie ma możliwości ładowania. No i możemy strzelać seriami właśnie po 3. Nie musimy, możemy. I oczywiście headshoty zadają dodatkowe 10 obrażeń na każde trafienie, co daje nam całkiem niezły damage, jeżeli potrafimy celować z tej broni. Jednakże zasięg jest dosyć krótki, więc jest to zachowany mniej więcej balans. Oczywiście nakłada też efekt krwawienia pierwszego poziomu. Tak, to chciałem powiedzieć. Aha, i zostały jeszcze dodane 4, z tego co pamiętam, 4 nowe zrzuty, jednakże nie mam ich wszystkich. Dwa z nich zawierają właśnie kuszę automatyczną, jest to Demon Hunter i Imp. Jeszcze został dodany Viking w jeszcze wcześniejszym patchu. O właśnie, jest Viking. Zawiera on Tomahawk, zbroję oraz wzmocnienie do obrażeń. Ten zrzut mieliśmy w... A właściwie nie mieliśmy, dlatego że nie widzieliście tej rozgrywki. Miałem ten zrzut we wcześniejszej grze. I jeszcze został dodany jeden zrzut. Nie jestem pewien, czy go mam. Chyba nie. I zapewniał on bardzo szybki łuk rekursywny, który w tej chwili jest do zdobycia ze zrzutu Komando. Tak, który kosztuje 300 funku, więc całkiem sporo, nawet przy obecnych udogodnieniach, które zaproponowali nam twórcy. Pozwólcie tylko, że tutaj odpiszę. Tak, dokładnie, nagrywam. Tak to miało wyjść. Pozwólcie też, że się napiję. Idealnie mamy mecz.
Mam nadzieję, że tym razem dostaniemy troszeczkę lepszy zrzut. No i mam nadzieję, że uda mi się troszeczkę lepiej powalczyć. Dlatego, że wyszedłem lekko z wprawy. Oczywiście z czasem <laughs> mój skill, o ile jakiegokolwiek, kiedykolwiek skilla miałem w tej grze, powróci i będzie to troszeczkę lepiej szło. Dlatego, że planuję teraz troszeczkę więcej zacząć nagrywać. Tak jak to miałem w planach na początku wakacji. No, zobaczmy, jaki teraz będziemy mieli zrzut. Mam nadzieję, że coś ciekawszego niż Hoodlum, którego nam wcześniej dało. O, trafiliśmy chyba. Co jest? Serio? <laughs> Kamyczek przeleciał przez wiatraki. No cóż, to mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby wiatrak nie został uszkodzony. Uuu, dobre, podoba mi się. Mamy bardzo ładny zrzut. Bardzo mi się on podoba. Jak widzicie, włócznie dalej OP. Jak widać. Włócznie dalej OP. Przebiegniemy się do tego budynku, dlatego że może znajdziemy tutaj coś dla nas. Fajnie by było znaleźć łuk. To by mi się przydało na pewno. Jest ktoś w pobliżu? Jest. I biegnie też do tego budynku. Dobra, czyli szybkie plądrowanie. A, jest tu coś dla nas? Niezbyt. Dobra. O, Explosive, dobra. Explosive Rounds się na pewno przyda, żeby w razie czego móc szybko uciec, hehe. Jeszcze tylko dwie szafeczki. Tu i tu. O, Stamshot. Bardzo dobrze. Stamshot się przyda. Zdecydowanie. Ktoś jest nad nami. O, tu jesteś. O cholera. Bierzemy to. No, dalej, atakuj, atakuj. Ach, duży błąd. Dobra, musimy uciekać. Na razie może się uda. Spieprzamy, dlatego że mamy teraz Stamshota. O właśnie, tego się nie spodziewałeś. Tego się nie spodziewałeś i w sumie ja też nie takiego gangbangu tutaj, trzyosobowego. A dobra, dajemy. Musimy go zabić. Jak najszybciej. Dobra, odzyskaliśmy trochę zdrowia. I teraz jego też. Dobra! Double kill. Jest ktoś tu, jest w pobliżu, cholera. A. Szybko musimy skraftować sobie strzały. Ojej, ktoś to będzie rzucał. Ktoś tu będzie próbował nas zrzucić, a właściwie zaatakować bronią rzucaną, ale my się tak łatwo nie damy. Mamy Explosive Rounds, więc damy radę kawałek od niego uciec. Postrzelajmy do niego z łuku, póki mamy taką okazję. Dobra, jeden strzał wszedł, ale tylko niestety jeden. Będziesz w nas rzucał? Naprawdę? Dobra, <laughs> możesz rzucać. Jeżeli blokujemy, to oczywiście... Oj, nie masz staminy, dobra, to rozegramy w to w inny sposób. Wybaczcie mi to, że się troszeczkę <laughs> zacinam. Jestem naprawdę podekscytowany tą grą, dlatego że taki double kill nie zdarza się zawsze. Weźmiemy sobie teraz Mantrackera. Zobaczymy, gdzie biegnie.
A, dalej 20 kroków za nami, cholera. Tam jesteś, okej. Postaram się skraftować trochę strzał, jeżeli będzie taka okazja. Może? Nie, wygląda na to, że nic z tego. Dobra, w takim razie... Oj, zaczyna się kolejna faza zamykania. Jak tam? 70 kroków, dobra, chyba mu uciekliśmy. Pobiegniemy teraz szybko do stacji, w której się leczyliśmy ostatnio. Wyleczymy się i sprzedamy może jedną broń. Może uda nam się coś kupić w holospawnerze. Mam taką nadzieję, może będzie tam jakiś orange juice czy coś takiego. Fajnie by było. W tej chwili nie mamy żadnej potrzeby robienia zbroi. Nic nam to niestety nie da. Dlatego, że w tej chwili wszyscy mają włócznie <laughs> i w tej chwili zbroja jest dla nas kompletnie bezużyteczna. Dlatego wyleczmy się do maksimum. Zróbmy sobie troszeczkę strzał. Tu gdzieś był kijek, właśnie. Zróbmy sobie na szybko strzały. Jak najwięcej strzał i będziemy to rozgrywali w centrum. Oczywiście nie zostało już dużo osób. Chyba 4 albo 3, zaraz zobaczymy. Tym razem mam nadzieję, że uda nam się to troszeczkę lepiej rozegrać. 70 kroków i się zbliża. Dobra, uciekamy od niego. Nie ma sensu jeszcze podejmować walki. Chcę przetrwać jak najdłużej i walczyć dopiero w arenie centralnej, kiedy wszyscy się zbiorą. Ile jeszcze osób zostało? Chciałbym to widzieć. Niestety jeszcze nie mam takiej okazji. Gdzie jest tabela? O, biegniesz. Dobra, biegnij. Dokładnie. To był zły pomysł, żebyś za nami biegł, kolego. Dobrze, że się wycofałeś. Dobra robota. Dobrze, że ogarnąłeś, że mamy łuk i nie biegniesz za nami. Tak, jesteś daleko. Bardzo dobrze. Nie wiem, czy nie zostaliśmy w sytuacji 1 na 1. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, bo byłoby to dosyć dziwne, jeżeli teraz chowałbym się <laughs> i próbował jeszcze coś tutaj uczknąć, kiedy mógłbym od razu podejść do przeciwnika i od razu podjąć walkę. Zaraz będziemy musieli się stąd wycofać, bo gaz już jest blisko. Chciałem jeszcze tylko dorobić bandaż. Zamienimy sobie to miejscami w ten sposób. Doskonale. O, niedaleko już ktoś jest. Tutaj. Rzucił granatem gazowym. Naprawdę? Granat gazowy? O, to jesteś ty. Dobra, to ci postrzelamy na razie strzałami. Zaczniemy od pushu. Doskonale. Pierwszy damage wszedł. Wycofajmy się troszkę. Chcemy, żeby to on był plecami do gazu, nie my. Więc... Aj! Błąd, nie powinienem był zmieniać. Ej, no jak ty to zablokowałeś? Nie powinien być w stanie.
No i znowu, naprawdę? Jakim cudem? A, jeszcze żyjemy! Jeszcze, jeszcze, jeszcze żyjemy. Jeszcze może nam się uda przeżyć. Mam taką nadzieję, że stracił dużo staminy, próbując w nas rzucać. Zaraz spróbuję się wyleczyć naszym bandażem. Mam nadzieję, że mi się to uda. Nie! Cholera! A, teraz będzie 1 na 1, tak? Dokładnie. No i ta osoba będzie teraz miała bardzo łatwe <laughs> rozegranie tej sytuacji. W dodatku znalazła też bardzo dobrą broń. Ice Axe, czyli siekierka do lodu, jest, czy też wspinaczkowa, jest bardzo dobrą bronią w połączeniu z trójzębem. No i w dodatku Rango ma tylko pół HP, nie znalazł naszego bandaża, no i niestety przegra. Na to wygląda. Szczególnie, że Thrifty jeszcze ma łuk i w tej chwili jest w jeszcze lepszej, jeszcze bardziej uprzywilejowanej sytuacji niż my byliśmy. Niestety, jeszcze daje mi się we znaki to, że dawno nie grałem, no i niestety nie wyszło to tak, jak powinno, a byliśmy bardzo, bardzo blisko. No cóż, teraz <laughs> pozostaje nam chyba tylko kibicowanie Thriftiemu. No bo cóż, on może za nas to jeszcze wygrać i pomścić nas w tym meczu. W każdym razie macie już ogólny zarys tego, jak wyglądają rundy błyskawiczne. Wygrywa oczywiście ten, kto ma większe szczęście. W tym wypadku nie byliśmy to niestety my, dlatego że trafiliśmy akurat w miejsce, w którym nie mieliśmy za dużo możliwości schowania się, tak żeby się odpowiednio móc wyleczyć. Jakbyśmy jeszcze się wyleczyli, obrócili, zaatakowali go jeszcze raz, to może coś by z tego wyszło. A tak, no to cóż, wyszło jak wyszło. Nic na to nie poradzimy. Jeszcze tylko 2 minutki zostały, zaraz powinna się zacząć zamykanie całkowite. W takim razie jeszcze może wspomnę o planach twórców odnośnie gry, dlatego że właśnie w dniu wczorajszym, z tego co pamiętam, opublikowali oni biuletyn, w którym piszą o ogólnym zarysie planów, który mają dla The Culling. No i ich plany są, <laughs> cóż, olbrzymie. Żadnym innym słowem chyba tego się nie da wyrazić. Naprawdę mają olbrzymie plany. No i tak jak mówiłem, Thrifty wygrał. Jeszcze o tych planach. Planują wprowadzić dużo kosmetycznych rzeczy, między innymi skórki do broni. No cóż, CSGO chyba ich inspirował i postanowili wprowadzić to też tutaj. Skórki do broni moim zdaniem są świetnym pomysłem. Mają również zamiar wprowadzić system rankingowy, który uprzyjemniłby rozgrywkę wszystkim graczom, i tym nowszym, i tym starszym.
No i oczywiście wprowadzić jeszcze dużo, dużo innych zmian kosmetycznych, takich jak na przykład zmiana oświetlenia, którą możecie w tej chwili podziwiać. W porównaniu do ostatniego odcinka wygląda to naprawdę o niebo lepiej. No ale na ten odcinek to będzie już wszystko. Niestety nie udało nam się wygrać, ale nie będę się poddawał. Już niedługo, dobra, w moje niedługo to jest czas bliżej nieokreślony, ale postaram się niedługo, 2-3 dni, takie niedługo, za 2-3 dni postaram się wrzucić kolejny odcinek, w którym już będę walczył do wygranej i nie poddam się na dwóch próbach. W takim razie do zobaczenia wtedy. Cześć!